Może zdenerwuję tych, którzy profesjonalnie zajmują się turystyką wysokogórską i nie chcę z nimi za bardzo zadzierać, <laughs> ale uważam, że każdy szczyt jest do zdobycia i każda osoba jest do zaaklimatyzowania się. Oczywiście, że my mamy różne tempo i chcę powiedzieć, że ja, no oczywiście, że zrobiłam całą tą koronę naszych gór polskich, Kilimandżaro, Aconcagua, Himalaje, prawda, Fuji, Mont Blanc teraz i Kazbek, Elbrus, no mogłabym tak wymieniać i wymieniać, no nie ma jakiegoś to może spektakularnego przełożenia na Mount Everest, o którym marzę i jak to mówią, wszystkie marzenia się spełniają, więc to jeszcze przede mną. Ale uważam, że wszystkie góry są dla wszystkich. Mamy różne tempo wchodzenia. Czasem wbrew pozorom radzimy sobie z wejściem w różny sposób. Dla mnie wejście na to Fuji japońskie było 2 razy łatwiejsze niż wejście na rysy polskie, mimo tego, że to jest 2 razy mniejsza góra. I ktoś powie, Boże, jak to możliwe? No właśnie tak, my adaptujemy się bardzo różnie. My znosimy różnie warunki górskie, mamy różną kondycję, różnie się przygotowujemy. Jedni potrzebują więcej tego przygotowania, tego treningu do tego, żeby wejść i zdobyć szczyty. Inni są bardziej wysportowani, bardziej fit, bardziej sportowi, więc nie potrzebują tak dużo czasu. I to pole, pole, czyli powoli, powoli, krok za krokiem na sam szczyt.